Ibiza bardzo droga. I taka rozbita, te dyskoteki są po całej wyspie, a na Majorce jest po prostu jeden deptak, tam jest tam chyba trzy czy cztery.
Ale fajnie, na tej Majorce pojechałbyś tak na
Odpadnij!
Fajnie, fajnie.
wczasy?
Nawet są jakieś, na Majorce to są zabytki, bo na Ibizie nie ma, na Ibizie są dyskoteki.
<laughs> Kurwa.
Nie panikuj!
Tak. Chcemy, chcemy gnębić nie może, to jest kurwa.
Bo kij sobie dorobił, cwaniak. Fajnie, na Majorkę lepiej pojechać niż na Ibizę, szczerze mówiąc. Bo tam i jakieś katedry takie fajne są w tej Majorce i jest parę rzeczy do oglądania.
O.
A na Ibizie to musisz czekać do dwunastej w nocy.
No, no właśnie.
I generalnie szedłem przez Ibizę, to było tak, że pół Ibizy przeszedłem, żeby kupić paczkę papierosów, a po drodze mogłem kupić dziesięć kilo kokainy.
Aha.
Zamiast papierosów. dziesięć kilo kokainy, proszę bardzo.
No tam nie kupisz y, fajek, albo tabako sklep, albo no.
Tylko w automacie są.
Shop.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze!
No jest.
No, teraz leży. Ale zobaczcie, od razu statek idzie pod wodę.
No.
To tak nie może być.
Ciekawe, czy teraz pomyślę, żeby sobie pompę. Ale bez kitu zupełnie inaczej się zachowuje.
Weź mi ten, tu jest jeszcze benzyna?
Jest, jest. Jedziesz sam?
No, zobaczcie, jak on sobie tam poradzi.